Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Kilka słów, kilka refleksji na temat tego spotkania U S A-Chiny w Anchorage na Alasce, które zamieniło się w publiczne obwinianie, przerzucanie się winami, takie publiczne show. Chyba jednak wszyscy oczekiwaliśmy trochę czegoś innego. No i kilka takich refleksji na gorąco. Proszę Państwa, no tak się składa, że występuję w różnych miejscach, czy funkcjonuję na różnych platformach, też w mediach społecznościowych, więc może część z tych rzeczy, które tutaj wypowiem, w jakiś sposób się powtórzy. No ale z drugiej strony widzę, że też jest to taki znak czasów, że, że te treści gdzieś tam cały czas cyrkulują w różnych formach, w różnych formatach, więc nie zaszkodzi może jeszcze to wypowiedzieć. Może dla Państwa też jest to pewnie jakaś, jakaś wygoda. Jedni lubią czytać, drudzy lubią, nie wiem, pracować gdzieś na Excelu albo uprawiać jakiś jogging niedzielny, poranny lub wieczorny i czegoś tam sobie do tego słuchać. Więc proszę Państwa, na co zwróciłem uwagę i tu też bardzo dziękuję za liczne komentarze z Państwa strony, bo one mi też rozjaśniły wiele spraw i do nich też częściowo się odniosę. Ale ponieważ Państwo nie lubicie tych długich wstępów, no to przechodzę do rzeczy. Wiem, że też pewnie się spotka to z wielkim entuzjazmem w komentarzach. E, proszę Państwa, no cóż, no z jednej strony nie ma co przesadzać, bo, e, bo polityka międzynarodowa jest pewnego rodzaju teatrem. E, I takim też było spotkanie na Alasce. E, Ten teatr to zawsze jest pewnego rodzaju sztuka przygotowana albo na użytek wewnętrzny, albo dla oponenta, no albo jeszcze dla własnego obozu. Albo jeszcze jest wiele innych różnego rodzaju płaszczyzn, czy też jakby widowni, dla których ta sztuka jest wystawiana. I tak naprawdę, proszę Państwa, to jest clue polityki międzynarodowej, więc nie ma tu się co oszukiwać, że pisanie jakichś raportów czy analiz wyłącznie i tylko na podstawie innych raportów albo doniesień medialnych, albo na podstawie tego, co zadeklarowali albo powiedzieli politycy, no, ma taki, powiedziałbym, dosyć mocno ograniczony sens. Chcecie wiedzieć, co dzieje się na świecie i wyciągacie wnioski na podstawie tego, na podstawie briefingów prasowych albo deklaracji przywódców, no to życzę powodzenia, tak można mówiąc w dużym skrócie. Więc no, w tym wypadku, no to proszę Państwa, no, czego można by się spodziewać po tym spotkaniu na Alasce? Że Chińczycy, nie wiem, no Przyznają rację sekretarzowi Blinkenowi i Sullivanowi i co, no, przestaną realizować swoją strategię jakby dalszego rozwoju gospodarczego i wzrostu znaczenia Chin w światowej gospodarce i na arenie międzynarodowej, albo zmienią się tak, jakby tego oczekiwali Amerykanie. No raczej chyba nie należało się tego spodziewać. Tak samo nie należało się spodziewać tego, że Amerykanie, natrafiając na opór ze strony delegacji chińskiej, taki bardzo spektakularny, o czym jeszcze powiem, zrezygnują z bycia hegemonem, krajem numer jeden, the greatest country in the world, jak są uczeni w szkołach i o czym są przekonani, krajem, który odmawia sobie prawa do jakby oceniania czy recenzowania innych krajów w duchu wartości uniwersalnych, których Stany Zjednoczone czują się depozytariuszem. Mieli z tego zrezygnować? Tego ktoś oczekiwał, że to się stanie na Alasce, że Antony Blinken powie, a nie, to możecie tak robić sobie co chcecie i nie będziemy wam w ogóle zwracać uwagi. No, no tego chyba nikt się e, nie spodziewał. Ale proszę Państwa, ja przyznam szczerze, że no skoro nikt się tego nie spodziewał, to skąd to zaskoczenie? No to ja już wyjaśniam. Ja z kolei no, oczekiwałem, spodziewałem się takich zdawkowych formułek, yy, zdawkowych formułek, uśmiechów do mediów, rytualnych uścisków rąk, potem jakiegoś spotkania za zamkniętymi drzwiami, a potem po wyjściu z tego spotkania znowu briefingów prasowych, jakichś takich krótkich, niewiele pozbawionych może jakiejś głębszej, głębszej treści. To jest pewnego rodzaju, pewnego rodzaju rytuał. No ale tutaj jednak wystawiono zupełnie inną sztukę. Zupełnie inną sztukę. No i można mówić, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju zaskoczeniem, bo, bo było to wzajemne obwinianie się, przerzucanie winami. Nawet jeżeli spojrzymy na mowę ciała, to było tam gdzieś wygrażanie, może nie jednym palcem, ale już dwoma. I to jest taka sztuka, przyznam szczerze, dosyć zaskakująca. No. Innej sztuki trochę się spodziewałem. To po pierwsze, proszę Państwa, ten drugi dzień, <clears throat> czyli piątek, już, już przebiegł w zupełnie innej atmosferze. Już właśnie mieliśmy do czynienia z tymi rytualnymi sformułowaniami o tym, że są różnice, są rozbieżności, ale toczy się dialog. No i nawet jest wspólna agenda, czy też, jak to nazwał Antony Blinken, intersecting interests, czyli takie krzyżujące się interesy, o których można rozmawiać i radzić wspólnie nad ich rozwiązaniem. I tu chodzi przede wszystkim o Koreę Północną, tu chodzi o Afganistan, tu chodzi o Iran, no i o, chodzi o zmiany klimatyczne. To są te cztery obszary, w których te kraje mają współpracować. Po trzecie, proszę Państwa, tak czy inaczej koncert mocarstw nie zwalnia. Już w poniedziałek do Pekinu dotrzeć ma minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej, pan Siergiej Ławrow. No i zobaczymy, jaka będzie reakcja Rosji, która zdaje się ciążyć ku Chinom. To nawet chyba jest dobra informacja dla Polski, gdyż to pokrywa się z naszymi mapami mentalnymi. Mniej więcej tak sobie to wyobrażamy od dwudziestu lat, ale Rosja się jeszcze nie określiła. Bardziej widać, że ciążą w stronę Stanów Zjednoczonych Japonia, Australia, Indie. To też różnie może być. I zobaczymy, w takim razie będzie bardzo ciekawa ta wizyta w Pekinie Siergieja Ławrowa i zobaczymy, czy jakaś deklaracja ze strony Rosji tutaj wyraźna, wyraźna padnie. Proszę Państwa, zapis tego spotkania, który możemy obejrzeć w internecie, też załączę link, żebyście Państwo mogli to obejrzeć, no to jest wielka gratka nie tylko dla dyplomatów, sinologów, anglistów, osoby zajmujące się tłumaczeniem, ale w ogóle dla wszystkich, których interesuje polityka międzynarodowa. Pewnie nie macie czasu oglądać, bo to jest ponad godzin, godzina. No ale jeżeli znajdziecie trochę czasu, to warto, bo można po przebiegu tego spotkania zobaczyć tak naprawdę, co tam się działo i co obie strony chciały osiągnąć i komu się udało, a komu się nie udało. Ja za jakiegoś wielkiego eksperta tutaj uważać się nie mogę, ale w wielu takich spotkaniach brałem udział, w tym w kilku na tym najwyższym szczeblu, nawet w Pekinie też siedziałem na kilku spotkaniach z chińskimi liderami. Siedziałem obok najwyższych władz państwowych w Polsce albo za plecami i widziałem, jak takie spotkania są organizowane, jak przebiegają. No i, i to można powiedzieć, że, że dosyć to spotkanie na Alasce miało ciekawy przebieg, bo było bardzo niestandardowe. Warto się temu przyjrzeć, tam jest wiele niuansów. Jeżeli znają Państwo chiński, no to też można się zastanowić nad tłumaczeniami niektórych, niektórych fragmentów, w jaki sposób one były tłumaczone na angielski, a w jaki sposób były odbierane chociażby w samych Chinach, gdzie internauci, opinia publiczna, także media, które taki przekaz też suflowały, no, odbierały to z dużą euforią, tak bym to powiedział. No nie, proszę Państwa, są adepci pierwszego kroku. To jest ten program, który promuje wśród dzieci i młodzieży i, i dorosłych, program nauki języka chińskiego. Tam jest kilka już naprawdę dużych talentów. Pewnie jeszcze teraz się nie połapali o to, o co tam chodziło na tej Alasce, ale myślę, że niedługo już będzie to możliwe. Jeżeli ktoś z dorosłych jest chętny, żeby się trochę poduczyć tego chińskiego, jeszcze nie gwarantuję, że szybko będzie rozumiał, co tam było mówione i co tam było, <clears throat> jakie tam były te subtelne różnice. Ale zapraszam jeszcze przed wakacjami. No teraz to jeszcze, jeszcze być może za wcześnie na to. Proszę Państwa, no, przyglądam się Yang Jiechi, to jest członek chińskiego Politbiura, więc ścisłego kierownictwa i myślę, że tutaj wykonał kawał dobrej takiej dyplomatycznej roboty, bo co innego wymyśleć jakąś sztukę, wymyśleć jakąś rolę, a potem to jeszcze, jeszcze trzeba umieć zagrać. Myślę, że jemu mogło też pomóc to, że był ambasadorem Chin w Stanach Zjednoczonych i to na pewno, na pewno miało, miało duże znaczenie. Jest to swoją drogą dosyć ciekawa postać, bo dyplomata czy specjalista od spraw międzynarodowych, który znalazł się w ścisłym kierownictwie chińskim. Członek biura politycznego, przypominam, a więc to oznacza, że polityka międzynarodowa jest dla Chin oczywiście bardzo ważna, więc to jakąś niespodzianką nie jest. Ja tak sobie przypominam, czy był, czy był jakiś taki polityk w Polsce, który osiągnął tak wysoką pozycję zajmujący się sprawami międzynarodowymi. Chyba był to Józef Beck, teraz mocno atakowany przez Nową Konfederację Piotra Zychowicza i Sławomira Cenckiewicza, którzy promują nową książkę o Władysławie Studnickim. No ale to jest może temat na inną, na inną okazję, no ale chyba Józef Beck był taką postacią z, jakby z backgroundem interesującą się, specjalizującą się w polityce zagranicznej, które po samobójstwie Walerego Sławka no, był osobą numer dwa trzy w polskiej polityce po Śmigłym Rydzu i Ignacym Mościckim. Część z Państwa sugerowała, że może był to Radosław Sikorski. No, on miał bardzo mocną pozycję jak na ministra spraw zagranicznych, ale w Platformie Obywatelskiej był raczej singlem, jak to sam określał. Co ciekawe, on napisał książkę o swoich doświadczeniach z czasów sprawowania tej funkcji ministra spraw zagranicznych R P i tam poświęcił chyba gdzieś jedną albo nawet dwie strony Chinom, z czego chyba prawie połowę właśnie Yang Jiechi, gdzie opisywał swoje kontakty w Waszyngtonie z tym chińskim dyplomatą, którego zresztą bardzo chwalił za to, że mówi nieźle po angielsku i że fajnie im się e, rozmawiało. E, proszę Państwa, część, część z Państwa skarży się czy nawet wyśmiewa sytuację w Polsce, że tego o tym, o tym nie ma w mediach za bardzo. Ja, ja bym taki krytyczny nie był, co zresztą, co zresztą odpisałem w jednym, w jednym z wpisów na, na Facebooku. Teraz może panu Piotrze, nie, pan Piotr Klepaczka napisał: po raz pierwszy od dwóch miesięcy obejrzałem wszystkie wieczorne wiadomości na Polsacie, T V N i T V P. Oczywiście o tym wydarzeniu ani słowa. No ale proszę Państwa, ja bym się tym specjalnie nie przejmował, gdyż większość mediów, szczególnie informacyjnych w dzisiejszych czasach, pełni troszkę inne funkcje. One mają zmobilizować przede wszystkim widza, odbiorcę, słuchacza do określonych postaw, może nie tylko wyborczych, ale przede wszystkim wyborczych. No i taką pełnią, pełnią funkcję. Nie, tak? Więc ja, skoro nie jestem politykiem, no to nie zabiegam jakby o zwiększenie tych zasięgów czy, czy poparcia, co można było łatwo osiągnąć po prostu mówiąc to, co ludzie chcą usłyszeć, albo to, jak sobie wyobrażają w ogóle współczesny świat. Wręcz przeciwnie, no, staram się nie wychodzić do masowej publiczności, gdyż wiem, że będzie to oznaczało wejście w konflikt z no, takim masowym odbiorcą, który no, jest już po prostu emocjonalnie rozregulowany, ma wdrukowany pewien sposób obserwowania świata, no i w, w tym momencie to jakby ten świat mu zburzy. Więc nie chcę tego robić, bo wtedy jest to jakaś histeryczna czy agresywna, agresywna reakcja i też w pewien sposób uznaję to, że no tak, tak, jest to taki system, w którym jakby, jakby no ludzie są formatowani w pewien sposób. Ja nie chcę tego naruszać. No są, jedna grupa wygrywa, bo formatuje skutecznie, druga nie jest w stanie sformatować, obie ze sobą walczą. No tak jest. Ja to naprawdę akceptuję i wcale bym nie krytykował mediów, że one nie, nie zajmują się takim tematem jak, jak, jak Alaska. Natomiast uważam, że inteligentni ludzie sobie z tym poradzą, bo sami znajdą sobie, jakby sami podejmą świadomie tą decyzję, jakie treści chcą czytać. Znajdą sobie źródła informacji czy opinii. No liczę, że ja będę między innymi jednym z tych źródeł dla kilku tysięcy, byleby nie więcej, z państwa. Natomiast no inni no, no będą po prostu formatowani, więc będzie im się tam wkładać taki przekaz, potem jak się zmieni sytuacja, no to, to, no to już powiedzmy jakiś inny, co będzie jakoś tam racjonalizowane. No i po prostu no, trzeba się z tym pogodzić. Wydaje mi się, że to nie ma co już czynić takich uwag, że tam jest mało w mediach. To, to po pierwsze. Po drugie, no to proszę Państwa, no, no cóż, cóż, to też przytomnie jedna osób, jedna z osób zwróciła na to uwagę. Nie chcę tu może podawać nazwiska, bo nie wiem, czy ta osoba sobie życzy, żeby być cytowaną.
Że tak naprawdę, proszę Państwa, no, mówienie o Alasce nie opłaca się żadnej ze, ze stron, bo nie pasuje do żadnej z narracji. No, po pierwsze, dlaczego tam są Chiny, a nie Rosja? No, bo przez wiele lat tak wielu Polaków myśli, że to Rosja jest tym drugim super mocarstwem światowym, a ona dopiero teraz będzie, przyjedzie do Pekinu i będą trwały <clears throat> tutaj rozmowy. Po drugie, wydaje mi się, że mamy spór ogromny w Polsce i chyba wszystkim jest on na rękę. Aż no, wiele osób też żyje jakby z obsługiwania tego sporu. A no, pokazywanie, że sytuacja jest bardzo poważna, no to trochę jakby zmieniałaby w ogóle tutaj ocenę, percepcję, tak? No nie wiem, no inaczej trzeba się jakoś zachowywać, jeżeli, jeżeli mamy, mamy ogromne napięcia między dwoma supermocarstwami, które za chwilę mogą się przerodzić w jakąś już nie tylko retoryczną awanturę, do jakiej doszło w hotelu na Alasce, ale, ale w ogóle może zburzyć się cały, cały, cały porządek międzynarodowy. Więc po co takie informacje przekazywać? No bo to, to, to one w żaden sposób nie pasują do obowiązujących narracji, no i też są tak na dobrą sprawę niekorzystne, bo nie tylko, że nie pasują, to w pewien sposób rozwadniają je, burzą. Więc dlatego, dlatego y, trzeba podejść ze zrozumieniem, że, że to się nie pojawia i raczej nie, be, nie będzie się pojawiać. Y, nie byłbym tutaj taki wobec tego krytyczny, tak jak mówię, no, inteligentni ludzie sobie z tym poradzą, ci mniej inteligentni y, y, może nie do końca. Y, no i zobaczymy, kto tutaj skutecznie sformatuje y, więcej, więcej, więcej właśnie głosów i kto, kto potem będzie, będzie wygrywał też wybory, pełnił władzę w Polsce, dominował, narzucał właśnie trendy, rozwiązania, rozciągał jakby władzę na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. To jest zupełnie inna historia, ja się w to naprawdę nie pakuję, tylko chcę tutaj z Państwem rozmawiać i komentować to, co dzieje się na świecie i to właśnie robimy. Proszę Państwa, dziękuję za, za to, że po tym wczorajszym wpisie otrzymałem kilkaset zaproszeń do grona znajomych. Nie reaguję czy nie odpowiadam na te zaproszenia, dlatego jestem człowiekiem trochę staroświeckim. Przyjmuję do grona znajomych tych, z którymi się spotkałem, których znam, których w jakiś sposób kojarzę. No, pandemia to utrudnia, no ale może kiedyś się spotkamy. Prowadzę wiele seminariów, wiele różnego rodzaju spotkań, na wielu też występuję. No liczę, że będzie możliwość takiego kontaktu i wtedy się spotkamy i chętnie tym Państwa znajomym zostanę. Teraz na razie no to proponuję obserwować, bo można obserwować jakby, jakby Też mój kanał chociażby na Facebooku, no ale do znajomych na razie, na razie nie przyjmuję, za co też przepraszam, no liczę, że Państwo to rozumiecie, akceptujecie. Chcę powiedzieć jasno, z czego to wynika, jakimi regułami się kieruję, więc no, kieruję się tymi regułami osobistego, osobistego kontaktu, czy też bezpośredniego kontaktu i liczę, że do tego bezpośredniego kontaktu dojdzie, że kiedyś się spotkamy i wtedy oczywiście zapraszam do, do grona znajomych, a tak czy inaczej no, zapraszam do śledzenia tych wpisów i do obserwowania na Facebooku czy na Twitterze. No, proszę Państwa, przyznam szczerze, że trochę wstrząsnął mną tą widok Joe Bidena, który trzykrotnie potyka się na schodach Air Force One. No oczywiście, proszę Państwa, też się potknąłem kiedyś, każdy się kiedyś potyka na schodach do samolotu. Albo, no ale tu już trzy razy pod rząd, a poza tym w obecności kamer i jako prezydent Stanów Zjednoczonych. Trzy razy pod rząd. No to jednak potwierdza tą tezę, że Antony Blinken, Jake Sullivan, Lloyd Austin będą tymi osobami, które będą miały dużo pracy i wezmą na siebie główny ten ciężar spotkań osobistych, jeżdżenia po Azji, po Europie. No, myślę, że to będzie bardziej taka, zresztą tego mogliśmy się spodziewać, bardziej kolektywna formuła sprawowania urzędu niż za czasów Donalda Trumpa, gdzie liczba jego spotkań z Xi Jinpingiem była rzeczywiście bardzo duża. Nie sądzę, żeby, żeby Joe Biden, zresztą zwłaszcza w czasach jeszcze tej pandemii, potykał się równie często face to face z Xi Jinpingiem jak Donald Trump. Z tych spotkań Donalda Trumpa no też tak na dobrą sprawę wiele nie wynikło, bo deficyt handlowy między U S A a Chinami się zwiększył w czasach jego prezydentury, czy wtedy, kiedy, kiedy rezygnował i w tych te, te wojny handlowe jakoś też nie zmusiły Chiny do, do, do poddania się, co tak demonstrowały, też nie zmieniły ich postawy, co, co, co właśnie no, spotkanie na Alasce też jest tego, tego, tego przykładem. No właśnie, no ale teraz będziemy mieli do czynienia z innego rodzaju taktyką, strategią, te, to, te głosy będą bardziej rozłożone, bardziej rozłożone wewnątrz administracji amerykańskiej, no i to nic dziwnego, no widząc, że jednak Joe Biden był tu krytykowany, tam wiele fake newsów się też ukazało na jego temat, że on śpi w czasie wywiadu i tak dalej, no ale jednak teraz to tym bardziej nie musiałby ustrzec się tego typu wpadek, a niestety nie ustrzegł się i, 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 i to był dosyć, dosyć, dosyć mocny, no mocny obraz taki Załączam link również do tego filmu. Proszę Państwa, no gdyby, gdyby ktoś, gdyby ktoś się wybierał na Alaskę, to sprawdziłem, ile kosztuje nocleg w tym hotelu Anchorage, który jest takim miastem powiatowym na Alasce, bo to nawet nie jest stolica tej prowincji. Pytacie Państwo, dlaczego na Alasce doszło do tego spotkania? No wcześniej było na Hawajach. Chyba jest najbliżej Azji położony, położony region Stanów Zjednoczonych. Także tej Hawaje też jest w tym coś symbolicznego. Gdzieś tam widać, że ten Pacyfik odgrywa coraz istotniejszą rolę. Myślę, że wygodne to było takie miejsce gdzieś mniej więcej po środku, a jednocześnie na terenie Stanów Zjednoczonych jako, jako gospodarzy. Więc te Hawaje, Alaska, no pewnie często jeszcze będą y, się przywijać. Kiedyś jako takie, można powiedzieć, peryferium Stanów Zjednoczonych, przecież kupione od Rosji w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. No to teraz okazuje się, że i Hawaje, i Alaska stają się coraz istotniejsze i coraz ważniejsze. No i pokój w tym hotelu, proszę Państwa, kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów, to jest około sześćset szesnaście złotych. Taki pokój rodzinny, gdyby ktoś się wybierał, no to, no to może, może skorzystać. Nie wiem, czy tam ktoś kiedyś do Anchorage trafi, no ale wydarzyło się tam rzeczywiście coś historycznego, więc będzie powód, żeby tą miejscowość choćby z tego powodu też odwiedzić. Przy okazji polecam, polecam mój przedwczorajszy komentarz piątkowy, czyli zaraz po tym pierwszym dniu na Alasce, o tym spotkaniu. No i liczę, że, że pozostaniemy, pozostaniemy w kontakcie. Zapraszam na liczne spotkania, seminaria. Zapraszam dorosłych jeszcze, bo dla dzieci i młodzieży ten program jest już zamknięty. Program Pierwszy Krok już tutaj tego nie zrobimy. Zapraszam od jesieni dopiero, natomiast dorosłych zapraszam. Jeszcze, jeszcze możemy to, nie możemy to zrobić, jeśli chcecie Państwo zrobić pierwszy krok w stronę cywilizacji Chin, języka chińskiego. Wszystkim poza tym życzę dużo zdrowia, miłej niedzieli. No i liczę, że jeszcze nie raz się spotkamy, komentując czy rozmawiając na tematy polityki zagranicznej i tego, co dzieje się w świecie. Bardzo jeszcze raz dziękuję wszystkim za, za liczne komentarze, które dają mi do myślenia, również dużo się z nich uczę. Będę wdzięczny za każdy komentarz. Proszę nie promować, gdzieś tam nie wysyłać, bo to akurat dla mnie wartością nie jest, natomiast wartością jest to, co Państwo piszecie czy komentujecie, bo to, to daje mi materiał do przemyśleń, pokazuje inną perspektywę. Za to jestem wdzięczny, za to bardzo dziękuję. Dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Kłaniam się, pozdrawiam, do zobaczenia. Radek Pyffel.